Miło mi powitać Państwa na uroczystym otwarciu gali laureatów oraz wernisażu poolimpijskiej szóstej edycji E-Olimpiady Rękodzieła Artystyczno-Użytkowego dwa tysiące dwadzieścia pięć pod patronatem starosty międzyrzeckiego po raz dwudziesty ósmy w ogóle. Myślą przewodnią olimpiady jest piękny temat w świecie muzyki. Jak zauważyliśmy, zawodnicy, bo mimo że nie w konkurencjach sportowych, brali udział w konkurencjach zawodowych, ale w sportowej rywalizacji. I z coraz większym powodzeniem, pomimo że na terenie swoich warsztatów, bo coraz więcej trudności ma jury z ich oceną. Za chwilę będziemy mogli doznać tej przyjemności poznania laureatów oraz obejrzenia ich prac, a także niespodzianki z okazji wkroczenia w czterdziestkę warsztatową. Zanim to się stanie, chciałabym powitać gości. Panią dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie z ramienia Powiatu Międzyrzeckiego, Elżbietę Górną. Witamy bardzo serdecznie. Z ramienia burmistrza Międzyrzecza, panią Milenę Robaszyńską, kierownika Wydziału Spraw Społecznych. Dyrektora Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury, panią Ewelinę Izydorczyk-Lewy, której bardzo dziękujemy za udostępnienie tego wspaniałego miejsca. Dyrektor Centrum Usług Społecznych Agnieszkę Czaczkowską, prezes Polskiego Towarzystwa Walki z Kalectwem Barbarę Kadziewicz, kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy w Gorzowie Wielkopolskim Annę Wiedorowicz, Wiedrowicz, przepraszam, kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy w Międzyrzeczu Katarzynę Nyczak-Walaszek, oczywiście portal Ziemi Międzyrzeckiej, pan Kazimierz Czułb, który będzie nas tutaj dzisiaj obsługiwał pięknie. Witam bardzo serdecznie, szczególnie witam laureatów ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Międzyrzeczu, laureatów ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Międzyrzeczu, ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Pszczewie, w Trzcielu, laureatów i uczestników warsztatu terapii zajęciowej z Kamienia Wielkiego, Laureatów i uczestników warsztatu terapii zajęciowej z Krosna Odrzańskiego, laureata z warsztatu terapii zajęciowej Fuzja w Zielonej Górze, laureata ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Gorzowie Wielkopolskim, no i gospodarzy, uczestnicy i kadrę warsztatu terapii zajęciowej w Międzyrzeczu. Bardzo serdecznie witam. Powiem tylko, no bo to musimy powiedzieć, że dzisiejsze wydarzenie współfinansowane jest ze środków P F R O N, Województwo Lubuskie, za pośrednictwem R O P S Zielona Góra, środków własnych powiatu międzyrzeckiego. Patronat nad naszym wydarzeniem objął starosta międzyrzecki Bogusław Zaborowski. Całą pracę na rzecz przedsięwzięcia wykonali pracownicy warsztatu terapii zajęciowej w Domu i Domu Pomocy Społecznej oraz Polskie Towarzystwo Walki z Kalectwem Koło Terenowe w Międzyrzeczu.
W dzisiejszym dniu spotkaliśmy się tutaj z trzech powodów. Po pierwsze, odbyła się gala laureatów E-Olimpiady Rękodzieła Artystyczno-Użytkowego, która organizowana jest przez Warsztat Terapii Zajęciowej w Międzyrzeczu, Dom Pomocy Społecznej w Międzyrzeczu oraz Polskie Towarzystwo Walki z Kalectwem Koło Terenowe w Międzyrzeczu od wielu lat. Przez kilkanaście lat olimpiada była organizowana w hali widowiskowej. Przyjeżdżali tutaj uczestnicy z całego województwa i na żywo odbywały się zawody. Wykonywali, uczestnicy wykonywali pracę w różnych kategoriach: ceramika, stolarstwo, gastronomia, florystyka, plastyka. W tej chwili od kilku lat odbywa się to w formie e-olimpiady, czyli w formie konkursu. Uczestnicy wykonują te prace w swoich macierzystych jednostkach na terenie całego województwa. Do, w konkursie startują S D S-y, W T Z-y, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, D D S, czyli wszystkie placówki, które wspierają w, w rozwoju osoby z niepełnosprawnościami. Drugie miejsce. Konkurencja plastyka. Portret znanego muzyka. Jest to wypalanie na drewnie, w drewnie, no taka trudna technika. I tutaj drugie miejsce otrzymuje Adam Kram. Adam Kram, Pszczew. Teraz już wiem, to jest Pszczew. Proszę. I to jest plastyka.
W tym roku wystartowało dwadzieścia jeden placówek, wystawiło w konkursie dziewięćdziesiąt dwie osoby. Jest to super wynik. Widać, że jest taka potrzeba, żeby osoby z niepełnosprawnością angażowały się twórczo, żeby mogły wykonywać pewne prace, które później zostaną też pokazane, będą promowane. Żebyśmy to mogli promować, to dlatego też na podsumowanie całego tego wydarzenia zorganizowaliśmy wystawę tych prac w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury. Tak więc zapraszamy wszystkich chętnych do połowy listopada do obejrzenia tej wystawy w sali wystawowej Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury w Międzyrzeczu. To dzisiejsze spotkanie to była też okazja do uhonorowania laureatów. Przyjechały osoby uczestniczące w olimpiadzie z całego województwa, również z naszego powiatu, i mogliśmy laureatów uhonorować, wręczyć im nagrody i zrobić to w taki sposób uroczysty.
Jest jeszcze jedna sprawa, która nas tutaj zgromadziła, a mianowicie w tym roku Warsztat Terapii Zajęciowej w Międzyrzeczu obchodzi jubileusz trzydziestolecia funkcjonowania. Więc jest to dla nas bardzo fajny moment, że mogliśmy to trzydziestolecie obchodzić w gronie przyjaciół, którzy rozumieją nasze działania. Są to osoby z całego, tak jak wspominałam, województwa, z różnych warsztatów, z różnych S D S-ów, więc łączy nas wspólna sprawa i łączyło nas dzisiaj wspólne świętowanie. Warsztat terapii powstał pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przy Domu Pomocy Społecznej w Międzyrzeczu. Jest to jednostka dla trzydziestu osób i prowadzi zajęcia dzienne. Mamy w tej chwili osób trzydzieści, jedna trzecia osób są to osoby dojeżdżające z powiatu międzyrzeckiego. Mamy różne formy, techniki, metody pracy, które pozwalają nam na jak najszerszy rozwój osób z niepełnosprawnościami. Są to techniki terapeutyczne, te, terapii zajęciowej, ale także praca z psychologiem, fizjoterapia. Staramy się rozwijać pasje, rozwijać umiejętności, podtrzymywać sprawność fizyczną naszych podopiecznych. Chcemy, żeby uczestniczyli w jak największych, w, najwię-, w wszelakich aspektach życia codziennego, żeby włączeni byli w życie naszej gminy, naszego miasta, żeby też poznawali inne miejsca, wyjeżdżamy na wycieczki.
Wystawę prac wykonanych podczas E-Olimpiady Rękodzieła Artystyczno-Użytkowego uważam za otwartą. Brawo! No i nożyce idą w ruch.
Chciałam bardzo podziękować wszystkim gościom, którzy nas tu dzisiaj zaszczycili, i przedstawicieli Urzędu Miejskiego, i przedstawiciela starostwa, innych placówek, którzy z nami świętowali trzydziestolecie. Było nam z tego powodu bardzo miło. Mamy nadzieję, że w przyszłości będziemy wspólne jubileusze również razem świętować.